Siemanko widzowie, witam Was w kolejnym filmie i dzisiaj chciałbym nagrać dla Was filmik już motoryzacyjny, powiedzmy, z samochodami, nie z jakimiś kurde cegłami, pierdołami, budowlanką, bo myślę, że ten temat może Was troszeczkę męczyć, mnie przynajmniej męczy i muszę trochę sobie odetchnąć sobie pracą przy samochodzie i nagraniem dla Was filmu z tym związanym. Dlatego dzisiaj będę wymieniał olej i filtr oleju w tym samochodzie. Renault Clio, rocznik 2019, odebrałem go w grudniu chyba 23, także na święta już był, można go było przy stole wigilijnym opijać i tak też zostało zrobione. Samochód bardzo dobry, bardzo jestem z niego zadowolony. Udało mi się upolować, nie wiem, czy tu będzie coś widać, udało mi się upolować ten samochód właśnie z tym większym ekranem oraz z tym ekranem tutaj z przodu, nie? Bo w innych wersjach macie po prostu zwykłe zegary, a ja chciałem mieć te cyfrowe i to był bardzo dobry pomysł, żeby te zegary wziąć, bo są naprawdę bardzo, bardzo dobre. Ekran duży też jest bardzo fajny, ma bardzo dobrą rozdzielczość, tak więc jestem bardzo z niego zadowolony. Jeśli chodzi o problemy, no to były problemy związane z elektroniką. Raz nie dało się samochodu uruchomić, ale to mówiłem o tym w innym filmie. Poza tym jakieś problemy typu na przykład kamera jakby podczas jazdy dalej jest uruchomiona, czyli coś tam nie zagrało w oprogramowaniu, ale to są naprawdę pierdoły. Słuchajcie, oglądałem ostatnio test Mercedesa chyba SL63 albo 65 AMG, tego najnowszego. No i tam były też są problemy z elektroniką, więc nawet takich drogich samochodów, bo ten samochód kosztuje ponad 1 000 000 złotych, nawet takich drogich samochodów problemy z elektroniką nie omijają. Jeśli chodzi o utratę wartości, bo ostatnio sobie sprawdzałem, ile on jest warty, no to wyszło mi, że stracił około 13 tysięcy złotych, więc uważam, że to jest bardzo dobry wynik. Po 3,5 roku jest warty 13 tysięcy złotych mniej niż jak wyjechał z salonu. Dobra, pokażę Wam oliwkę. Castrol GTX, taki był tu wlewany, 5W na 30. Nie wiem, ile go wchodzi, ale się dowiemy. Tu jest jeszcze płukaneczka.
Liqui Moly. Chciałbym sobie go zalać też płukanką i mam oczywiście filtr oleju. Brakuje mi tylko takiej podkładki pod korek spustowy, ale gdzieś sobie ją znajdę. Dobra, pierwsze co, to sprawdzę w ogóle poziom oleju, zobaczymy, czy ten silnik w ogóle spala olej, bo słuchajcie, nie wiem, naprawdę nie wiem, czy on spala olej. Żadne komunikaty mi się nie pojawiają w samochodzie, więc uznaję, że jest ok, ale trzeba by też jeszcze sprawdzić normalnie bagnetem. Dobra, lecimy. Zobaczymy ile... O, akurat kierownica, kurde. Musisz odpalić. Dobra. Ile mamy przebiegu? 44 150. Słuchajcie, w 3,5 roku to za dużo nie przejechałem. Nie przejechałem, ale akurat się zaczęła pandemia wtedy, jak odebrałem ten samochód. <laughs> Więc nie miałem okazji za bardzo pojeździć. Dobra. Dobra, sprawdzimy sobie oliwkę. Jak to wygląda. Samochód już jakiś czas stoi, no przed chwilą go uruchomiłem, żeby tą kierownicę skręcić, ale to chyba nie zaważy na poprawnym odczycie. Słuchajcie, jest na full. Jest na full. Dobra, to co? Pierwsze co? To wjeżdża płukaneczka. Dobra, słuchajcie, tu jest 300 ml płukanki. Ona powinna wystarczyć na 6 litrów oleju, a tu wejdzie jakieś niecałe 4 pewnie. Więc wleję sobie trochę ponad połowę tego. I silnik musi pracować od 5 do 10 minut na tym. Może się nic nie stanie, nie? Zobaczymy. Niech sobie silniczek trochę popracuje. Wracam za 10 minut. W tym garażu nie mam kanału, dlatego muszę sobie samochodzik podnieść. No i tak sobie wymyśliłem, że na takich deskach tu za bardzo nie ma takiego miejsca, gdzie mógłbym oprzeć podnośnik. Dlatego taki patencik sobie zastosuję, żeby nic tam nie urwać. Może się uda. Może się kurde uda.
I jakoś ten samochód dźwignę. Cyk. Mam w ogóle nowy podnośnik, powiem wam. Stary już mi się zepsuł. Ten stary podnośnik, historyjka taka, kupiłem wtedy, kiedy kupiłem pierwszy swój samochód, czyli Garbusa. I ten podnośnik służył mi właśnie przy Garbusie, czyli już kilkanaście lat spokojnie śmiga. No i jeszcze go można ożywić, ale mówię, kupię sobie nowy, sprawię sobie prezent. Dobra, zobaczymy teraz jak się podniesie. No. Nie. <laughs> Dobra, musisz wejść, kurwa. Musisz, kurwa, wejść. Oponie się może nic nie stanie, nie? Odzwyczaiłem się od leżenia pod samochodem, od kiedy mam kanał. Ale słuchajcie, te czasy chyba wróciły. Dobra, odkręcam teraz tą płytę, która zakrywa silnik. Tu jest trochę takich śrubeczek na klucz 10. Nie wiem, ile ich jest, później wam powiem ile. Opowiem wam kawał może. O. Opowiem wam kawał. Jakie spodnie nosi brukarz? Nie wiecie? Po kostki. Ha, ha, ha. Tak.
Zobaczmy, jak to wygląda od spodu. Tutaj mamy filtr oleju, obudowę filtra oleju, a korek spustowy jest gdzieś chyba, czekajcie, gdzie on to jest? A, tu jest. Tu jest korek spustowy, dobra, więc za chwilę go odkręcę. Tylko najpierw jeszcze podniosę sobie tył, bo samochód trochę krzywo stoi. A zresztą zobaczcie, że tutaj jest fajnie zabudowane podwozie tego samochodu, bo jest oprócz wydechu to jest płaska podłoga. I spoko, no bo aerodynamika wtedy jest lepsza i też to wpływa na pewno na spalanie. Żeby odkręcić filtr oleju, trzeba użyć klucza 27 nasadkę, a żeby odkręcić korek od wylewu oleju, tak, 8 mm taki kluczyk kwadratowy. Pamiętam, że podobnie było w Clio dwójce, też właśnie był kwadratowy kluczyk i ja sobie tam dorobiłem taki kluczyk. Dobra, to co? Spuszczamy olej. Udało mi się nie zgubić tej miedzianej podkładki, dlatego Kurwa. Udało mi się nie zgubić tej miedzianej podkładki, dlatego zastosuję ją jeszcze raz. Ok, to tu jest ta pokrywka. W tej pokrywce mamy taką gumową uszczelkę, którą trzeba zmienić. Podobnie jest w BMeczkach. W E46, chyba w E34 też. Tylko że ten filtr jest akurat tam. Jakby to podważyć tak sprytnie. Może ten filtr jest tam od góry, a tutaj jest na dole.
Łatwiej się wymienia, jak oczywiście z góry. Bez rękawiczek, łapami, jak za dawnych czasów. Tak się robiło. Człowiek nie mógł domyć rąk i czekał, aż się zetrą. I wtedy już tego brudu nie było, nie? Ale nie dało się ich domyć, tylko trzeba było czekać, aż się normalnie naskórek zedrze. Takie były czasy, słuchajcie. Czasy. To nie czasy, tylko tak wcześniej sobie robiłem. Ok, uszczeleczka jest. Elegancko. Ok, tu jest stary filtr, on idzie do wyrzucenia. Jeszcze się olej z niego leje. A nowy filtr wygląda tak. I teraz tak. To dokręcamy momentem tą pokrywkę 25 Nm, a korek spustowy 30. Klucz dynamometryczny mam ustawiony. Lecimy. No, zobacz. To rozleję. No, jest 3/4. Dobra, jeszcze troszeczkę. Bo jak się samochód odpali, no to jeszcze troszkę pobierze filtr oleju. Zanim się nasączy, to troszkę tego zabierze. Dlatego Wchodzi tutaj mniej więcej 3,5 litra. Lepiej chyba takie rzeczy robić szmatką jednak. Osłona silnika jest przymocowana 13 śrubami. Wydaje mi się, że trochę przesadzili, bo te śruby by Titanica może nawet utrzymały. No i takie trzy spineczki. Spineczki elegancko łatwo, łatwo schodzą. Ja sobie zrobiłem tak, że tutaj sobie włożyłem tego wkręta takiego i sobie delikatnie tą środkową część wyjąłem i elegancko schodzi.